T V G dziewięć, Klaudiusz Wesołek. Już jakiś czas temu stwierdziłem, że w tych wyborach trzeba się opowiedzieć za PiSem, mimo wszelkich niedociągnięć, wszelkich wad tej partii, że jest to realna, jedyna realna siła, która może się przeciwstawić w jakikolwiek sposób postkomunistycznemu układowi. Jeśli miałem jakiekolwiek wątpliwości, to ostatecznie rozwiał je i przekonał mnie do PiSu. Nie, nie, nie żaden, żaden pisowiec, tylko Grzegorz Napieralski. Dzisiaj oświadczył, że zrobi wszystko i będzie współpracował z P O, nawet jeśli Tusk poda się do dymisji, to będzie yy, z P O współpracował na rzecz utworzenia koalicji, która się przeciwstawi powrotowi czwartej Rzeczypospolitej, aby w ogóle nawet yy, takowy projekt nie powrócił. A więc widzimy, widzimy jak cały postkomunistyczny układ, do którego jak najbardziej Platforma Obywatelska też należy, jak ten układ boi się PiSu i, i e, proponowanych e, przeci-, e, przez, e, przez tą partię zmian. Dla mnie i tak to są, to są zmiany na pół gwizdka, e, te, które PiS proponował i proponuje. Ale mimo wszystko widzimy, jak te wszystkie wstrętne, czerwone i różowe i, i yy, także to białe bolszewictwo i te wszystkie obrzydliwe robale, obrzydliwe postkomunistyczne potwory postkomunistyczne i które yy, z korzeni i te, które, które poszły z nimi na współpracę. Jak się lękają tej czwartej Rzeczpospolitej, tej, te, yy, tych propozycji odejścia od, od postkomuny i budowania czegoś nowego, czegoś, czegoś zdrowego. Te mędy, te wstrętne robale zrobią wszystko, żeby, żeby temu zapobiec. I jedyną siłą, która y, może się temu przeciwstawić, jest PiS. Innej, innej siły nie ma, nie ma innej alternatywy. Także mimo wszelkich niechęci y, trzeba PiS poprzeć w walce przeciwko tym wstrętnym postkomunistycznym robalom, wstrętnym postkomunistycznym potworom.